Super, wybudowane są te centra dystrybucji, gdzie się pali, proszę. Dojedziecie tam? Znaczy, ja powiem wam szczerze, nie wiem co robić. Oni tak wolno jadą, ta reakcja tych pojazdów, tego wszystkiego jest tak powolna, a pożar tak szybko postępuje, żebym dosłownie musiał mieć na każdym kroku straż pożarną, żeby oni sobie z tym radzili. O nie, i oni jeszcze nie są w stanie tego zatrzymać. I teraz pytanie, dlaczego nie wyślecie trzeciego wozu strażackiego? Bo macie tylko możliwość... Dobra, zaczęli to gasić, okej. No tu maksymalnie dwa mogą to gasić. Czyli po prostu mamy też za słabe wozy strażackie. No na to wychodzi. No chłopów tutaj mamy do gaszenia pełno, mamy dwa pojazdy. No nie chciałbym, żeby to się spaliło. Chyba serio będziemy bardzo potrzebować tego... E, tego badania na mniejsze pożary. Na mniejszą ilość pożarów. No chyba będzie faktycznie tak trzeba, ale okej, mamy. Mamy coś bardzo ważnego, to znaczy centrum dystrybucji. Możemy sobie oficjalnie zacząć dostarczać na przykład mięso. Tu sobie pozmieniać wszystko już jak trzeba. I przy okazji tu, tak. Pojemność całkowita, zamknięte skrzynie. Mamy coś w tym stylu i chyba nic lepszego póki co nie dostaniemy. Więc ja kupię takie dwa. Jednocześnie, no chłodnie potrzebujemy. Więc taką jedną chłodnię jeszcze. I już będzie mięso, więc oni też będą bardziej zadowoleni. Może jeszcze więcej ich tu przybędzie. No cokolwiek, nie? Ale już mamy taki jeden punkt. Później będzie trzeba poszukać, gdzie są poupychane te inne pojazdy, które mają tutaj coś dostarczać. I na spokojnie ich po prostu się pozbędziemy i tu już będzie takie główne centrum. Wiemy co, wiemy jak, wiemy gdzie. I te tutaj też już sobie działa, powoli sprzedaje. Coś takiego ustawiłem, że deski powyżej trzydziestu procent z tamtego składu niech sprzedaje i jednocześnie chlebek powyżej sześćdziesięciu procent. To samo, niech to leci na sprzedaż. Dzięki czemu liczę trochę, że no już widzę trzy tysiące mamy za eksport. Prawie trzy tysiące, więc fajnie. No tutaj byśmy mogli faktycznie zacząć troszeczkę ograniczać import tak naprawdę, bo wy tutaj ciągle sprowadzacie ten żwirek, co nie? Ja muszę to zmienić, żebym nie zapomniał. No i tutaj już się trochę tego nazbierało, ale czy my jeszcze tego żwiru tak naprawdę potrzebujemy? Tutaj już nie potrzebujecie żwiru. Gdzie tu jeszcze trzeba było żwiru? To na razie wstrzymałem, bo stwierdziłem, że po co. Okej. Widzę, że te wiaty absolutnie nic nie dały. W ogóle czemu tu są małe kontenery? Właśnie się zorientowałem, że postawiłem nie te wiaty, które trzeba. Tu trzeba te na duże kontenery. No trudno. I nie sprawdzimy, czy to zacznie działać. Trzeba będzie jeszcze poczekać. No ta zima mogłaby się skończyć, bo oni strasznie wolno jeżdżą. A nie możemy na razie dostawić więcej odśnieżarek. W sumie te centrum będzie gotowe niedługo, już pewnie na przyszłą zimę, więc trochę może sprawniej będzie to działać. Ale zaraz, czy pojazdy już przyjechały? Proszę nam to pokazać. Tak, więc mięsko dostarczać, no to wiesz o tym. Tu chlebek, ale tu oczywiście będzie wyładunek. Tak, chlebek poniżej, jak będzie mniej niż dwadzieścia procent, niech to dostarczają. I myślę, tak, zupełnie szczerze, alkohol, alkohol. Może trochę sprawniej by to działało, bo nie musieliby jeździć takich odległości.
Wtedy na spokojnie wyładunek właśnie bezpośrednio w tym budynku. Braliby stąd i przywozili tu. W zimę to naprawdę może być pomocne. O, ale nie wyładunek, tylko tu musi być ładunek. No co ty, gościu. Okej, i coś takiego nam wystarczy. Wydaje mi się, że to będzie spoko. A właśnie, i jeszcze, bo też tutaj byście musieli ładować to i to i dostarczać tutaj. Okej, czyli mięso też teoretycznie ładunek i wyładunek musi być w tym miejscu. Bo widzę, że mięsa oni też potrzebują. Dobra. To już wszystko jest poprawione. Ładunek i wyładunek, bo oczywiście trzeba przywozić. Ehm, może zabierajcie stąd jakieś powyżej trzydziestu procent. Tu docelowo będą przyjeżdżać z mięsem, ale póki co no niestety inaczej tego nie ogarniemy. Tu szczerze tak samo bym robił, chociaż nie. Bo jak tak zrobię, to oni wtedy będą też na siłę tu trzymać alkohol. Dobra, jakby na razie niech będzie coś w tym stylu. Wy i tak zajmujecie się tylko naszym miastem. Więc potencjalnie jak będziemy chcieli stąd je- jedzenie gdzieś wywozić, to musimy inne centrum ogarnąć, ale to już na spokojnie. Wy tu sobie na razie działajcie. No wy się budujecie, tutaj nic innego nie zrobimy. Tym akademikiem na razie się wstrzymuję, chociaż moglibyśmy zrobić taki akademik, ale na razie jest okej. Tutaj sobie coś tam działacie. A jak wy sobie radzicie? Tu już jest droga skończona tak naprawdę. Teraz zajmujecie się tym. Trochę tak szczerze w ogóle za dużo porobiłem tych ulepszeń, ale okej, no. To miasto niech się po prostu powoli buduje. Mogłem tak naprawdę w ogóle wcześniej tu ogarnąć te centrum, żeby właśnie drogi już tam wcześniej zaczął robić. Bo w tym mieście to już nam niewiele zostało, tak naprawdę tylko budynki mieszkalne w większej ilości, może jakąś rozrywkę jeszcze dla nich i... no i wiadomo, sąd i więzienie i to by było tyle. No i oczywiście drogi jeszcze tutaj, ale drogami się na razie wstrzymamy. Tak właściwie to moglibyśmy przejść do większego wyburzania, to znaczy tak, wyburzyć ten budynek, yy, ale chyba musimy go najpierw podłączyć ścieżką, no bo oni w sumie muszą jakoś do niego dojechać. Okej, dobra, i teraz wyburzanie, tak, yy, i pod ziemię, tu wszystko wyburzanie i z tej strony zrobimy dokładnie to samo. Bo tego już nie potrzebujemy, to nam zalega, więc tutaj niech chłopacy to powoli wyburzają. Yy, tu jeszcze oczywiście na powierzchni, całość, całość tutaj. No i ten budynek oczywiście też. O, w końcu wiosna i trochę nam się tu zrobi lepiej, jak to wszystko powyburzamy. No to do niczego nie jest potrzebne. Najgorsze, że oni tego złomu ciągle nie wywożą. Chociaż nie, no wywożą, ale po prostu bardzo powoli im to idzie. Między innymi jeszcze tutaj zostały odpady, gdzieś tam ten rurociąg podziemny, o właśnie, w tym miejscu złom. No ale dobra, jak wywożą, to wywożą, super. Nie ma co się spieszyć. I wiecie co? Z tej linii, gdzie mamy granica kamień, ja bym im zabrał jeden autobus. Tak w ogóle to weź go sprzedaj, o. I niech tu kursuje tylko jeden autobus, to nam bardzo spowolni produkcję, ale z drugiej strony bardzo ograniczy koszta. I być może w końcu gdzieś tu wystartuje ten nasz autobus z pracownikami od nas. Ale niech jeszcze jeden autobus z granicy co jakiś czas tutaj dojeżdża. I może nawet zrobiłbym tak, żebyście wy już brali robotników z dworca.
Tutaj w ogóle poulepszajcie te drogi. Tu na razie się zrobi problem, bo będzie problem z dojściem, ale okej. Na razie sobie to poulepszajcie w swoim tempie, nic nie ma pośpiechu. No i zaczynacie sobie budować to, okej. I tu już faktycznie utniemy tych pracowników z zagranicy praktycznie do minimum i zobaczymy, jak to będzie działać. Chociaż no mam przeczucie, że nie będzie działać, ale... Bo ten nasz autobus z miasta, on by musiał co chwilę przywozić po dwadzieścia pracowników albo i więcej. Z drugiej strony jakby liczba mieszkańców tego miasta rośnie i to bardzo. Mamy już tysiąc pięćdziesiąt praktycznie. Jeszcze to w ogóle ogarniemy w ten sposób, że zrobimy im przejście tutaj. Oni tu pewnie będą na coś narzekać. Yy, brak przedszkola. No od biedy gdzieś tu jakieś małe przedszkole moglibyśmy postawić. To mówię, no to już jest takie trochę na siłę, ale nie, chociaż nie, nie. W tym miejscu właśnie moglibyśmy coś postawić, jakieś małe przedszkole. Bez szkoły już, ale takie małe przedszkole. Powiedzmy, że szkołę mamy jedną i to wystarczy. O, ale takie przedszkole już jak najbardziej mogłoby tu być. Bo jeszcze teoretycznie tu jakieś mogą bloki powstać yy, w celu rozbudowy tego naszego miasta. Co jak najbardziej, coś w tym stylu zrobimy. No bo już tak naprawdę tutaj nie mogę bloków budować. Musiałbym znowu kombinować z elektrycznością, z jakimś tam ciepłem i tak dalej, dostępem do sklepu. E, tutaj już e, no trochę jeszcze właśnie mogę pobudować. To jest właściwie jedyne miejsce. Bo tutaj to samo, nie? Chociaż już tutaj praktycznie każdy budynek, który stoi, budynek mieszkalny oczywiście, no poza tym yy, ma full mieszkańców. No i te dwa, ale one są świeżo wybudowane, a ten? Ej, no tutaj też wzrosło do osiemnastu z jednego. Coś czuję, że tych budynków musimy zakolejkować trochę więcej. Może tutaj jakiś ostatni budynek by się udało wcisnąć. Mielibyście dostęp do sklepu? Średnio i to mocno średnio, kurczę. No tu mielibyście dostęp do sklepu, na pewno. Więc tutaj możemy postawić taki jeden budynek jeszcze. W ogóle tu porobić jakieś takie ścieżki. No i tu byłby taki jeden budynek. O, w ogóle już ulepszyliście. No to super. Czyli macie oficjalne przejście na dworzec. Chociaż szczerze, to ten fragment też wam jeszcze ulepszę. Tak w razie W. Bo może to zwiększy akurat dostęp kogoś stamtąd do tego dworca. No, samoloty to nas nie interesują. Po prostu musimy tutaj dostawić więcej budynków. Ale na pewno nic by się tutaj nie ten... No niewiele brakuje, że... Ej, w sumie dobra, mają tutaj dostęp. Znaczy będą mieli, jak zostanie wybudowana ta ścieżka. Czyli tutaj teoretycznie i praktycznie też możemy wstawić jakiś budynek. No więc idealnie, od razu powyłączamy, bo nie chcemy z mieszkańcami. Nam mieszkańców się tutaj robi wystarczająco. I okej, i możemy się teraz wstrzymać z czymkolwiek, bo tu powstaną dwa takie bloki. W tym miejscu też na pewno w przyszłości powstanie tego więcej, tylko wybudujcie im to przedszkole. No jakby to jest główny zakład pracy, gdzie oni pracują i to też jest delikatny problem.
Bo oni zamiast sobie przyjeżdżać tutaj właśnie do pracy, no to niestety wszyscy po prostu siedzą tutaj w zakładzie. Może gdyby tu poulepszać drogi, to wyszłoby to jakoś lepiej, że nie wiem, więcej osób miałoby dostęp do tego przy-, przystanku i chcieliby stąd jeździć do pracy. No w teorii mógłbym to porobić, nie? Takie ulepszenia. Tutaj ustawimy, żeby szybko to zrobili. Może to coś zadziała. Ale może właśnie, na razie tego nie budujcie, po prostu. To, co możecie zbudować, to jest taka mała wiata. E, mała, większej, większej nie trzeba. Chociaż może lepiej po tej stronie, o, zdecydowanie. No ten autobus teraz oszalał, ale to dlatego, że zablokowałem im tutaj drogę do przystanku. Tutaj budyneczek ciągle miałby dostęp do sklepu. E, dobra, bo to jest dla mnie najważniejsze, nie? Dostęp do sklepu. Możemy go sobie tu zakolejkować. E, w takim razie po tej stronie też miałby dostęp, a ty miałbyś dostęp? Ty już byś nie miał dostępu nawet do elektryczności, okej. Czyli powiedzmy, że tutaj kończymy naszą przygodę. Tutaj w teorii to wymaga też elektryczności. No to jest delikatny problem, ale takie boisko możemy wam tu wstawić. Podłączymy nawet i w sumie jakiś pomnik byśmy wam tu mogli postawić. Idealne miejsce przy śmietniku. Oczywiście bez mieszkańców. Jak to wygląda z naszymi wydatkami? No dalej kiepsko, no dalej jest źle. Bo niestety no bardzo dużo dalej musimy materiałów zamawiać. Tego póki co nie naprawimy, bo nie ma jak. Natomiast ciągle mam bardzo dużo zagranicznych pracowników. Trochę nie wiem czemu, bo naprawdę to wszystko zmniejszyłem. A tutaj ich naprawdę siedzą przy ogromnej ilości. Czym oni przyjeżdżają? To jest aż dziwne, ale okej. E, dobra, ty już ulepszasz, super, zaraz przystanek będzie dostępny. W ogóle to teraz właśnie podłączmy ten budynek. E, tu w ogóle moglibyśmy coś jeszcze wybudować i teraz pytanie. Tylko że ty nie masz dostępu do elektryczności. Tutaj byś miał, okej. Dobra. Pasuje mi to, tylko musimy się odwrócić i zrobić tak. Usuń te połączenia, bo to nie ma sensu, żeby aż tyle połączeń było. E, tu najwyżej możemy dodać jeszcze jedno coś w tym stylu. Po co więcej, no. I najwyżej jeszcze z tej strony byśmy coś zrobili. Takie jedno połączenie. Tu nawet tak, żebyście mieli na pewno bliżej do szpitala. No i to w sumie tyle. Tylko zaznaczymy, że oczywiście bez mieszkańców. No jazda, budujcie wszystko, budujcie. Więcej mieszkańców to większa produkcja. Większa produkcja to większa kasa, którą możemy potencjalnie zarobić. Ładnie, po przywoźcie wszystko, czego potrzebujemy. Jeszcze potrzebujemy w ogóle tych części elektrycznych. To już jedzie po pracowników. Tutaj jacyś robotnicy co jakiś czas czekają, to są dalej bardzo małe ilości, ale no przynajmniej ktoś czeka. Można go zabrać właśnie do roboty i korzystać z naszej własnej siły roboczej. No, jednego gościa wzięli tutaj do roboty.
Będziemy to budować wszystko wieki. Sprawdźmy, jak sobie radzą tutaj. Dobra, tu drogę to już wiadomo mamy skończoną. Okej, czyli tutaj sobie kończycie. Tu wam całkiem nieźle idzie. No wiadomo, zajmuje to mnóstwo czasu, ale my też nie mamy jakoś super dużo żwiru. Właśnie może lepiej by to wyszło, jakbyście brali żwir z po prostu składu celnego, ale czy to ma jakikolwiek sens, to nie wiem. Moglibyśmy trochę posprzedawać, natomiast no problem z kasą cały czas. No inaczej, na pewno więcej pracowników potrzebujemy. A więcej pracowników będzie, jak będzie więcej mieszkańców. Szczerze, dawaj tych z trzeciego świata. Oni mają jeden podstawowy problem, to znaczy, no oni są niewykształceni. Oni muszą się kształcić. A, ale miejsce w, jakby w szkole mamy, więc chyba to jest okej. Na dolarów jakby, dolary możemy wydać. Niestety właśnie te nasze ruble powiedzmy, bo nie wiem co to jest, to musimy oszczędzać. Lipa jest taka, że ten autobus zblokował nam produkcję czegokolwiek. Więc żeby on się odblokował, musimy ukończyć to. A tu nam brakuje, brakuje czterech roboczo dni, czyli po prostu jeden pracownik na chwilę. Czeka tu ktoś? Czeka. Obyś go tam zabrał. Tu już wszystkie budynki przeładowane. Tutaj musimy jeszcze zrobić dojście do tego budynku i oni zaczną go budować. W sumie budujcie też ten budynek. Dobra, ten jeden gościu to chyba sobie jednak nie poradzi. Jeden gościu to jest chyba jeden roboczo dzień, więc jeszcze będziemy potrzebować trzech. Ale patrzcie, takie duże bezrobocie z powodu niskiego wykształcenia, no dobra. No to są właśnie ci z trzeciego świata. Więc musimy im dać czas, żeby się wyedukowali jakkolwiek. Ta opieka nad dziećmi to jest po prostu to. Więc jak najszybciej też proszę mi to ukończyć. Potrzebujemy tego po prostu. A tutaj jeszcze trzech ziomków do pomocy. Ile wieziesz? Jednego, no to super, fantastycznie. Wiecie co, ja tu zmniejszę liczbę do trzydziestu pracowników. Jakby więcej niech tutaj nie przychodzi w razie W. Oni sobie na takiej ilości super będą radzić, a jednak mamy też inne miejsca, gdzie oni mogliby pójść do pracy. Przede wszystkim właśnie ten sektor. I może jeśli chodzi o gości spoza biura, to ich wyłączmy. Tutaj by się też przydało zrobić ulepszenia. W ogóle miałem wrażenie, że oni idą tak, tylko po to, żeby zawrócić i pójść tędy. Jakoś to tak bardzo dziwnie działa. Natomiast tutaj też ulepszymy kilka ścieżek. Może to do czegoś e, się przyda, ale no nie wiem. O, dobra, ukończyliśmy to, czyli oficjalnie ten autobus się odblokowuje. Powrotem wszystko będzie tutaj działać tak, jak działało. Tak jest, już gościu przyjeżdża, tylko co on tu przyjeżdża, jak tu nikogo nie ma? To jest ten problem. Ja wiem, że mógłbym na sztywno zaznaczyć, że na przykład z tego budynku mogą pracować tylko tutaj, w sensie wszyscy na ten przystanek, nie? No i w sumie tak zrobiłem, no tak chyba będzie lepiej. Tu będzie jeździł ktokolwiek, a ten zakład i tak sobie poradzi. Zresztą tu właśnie, full produkcja zrobiona tak naprawdę. Pracowników to tu faktycznie dużo, więc niech tak będzie. Ten jeden budynek wyłącznie właśnie tu, chociaż ostatecznie chyba zrobimy tak, że to z tego dużego budynku będą przychodzić tutaj, a ten po prostu uwolnimy i niech idą gdzie chcą. No właśnie chyba tak porobimy na sztywno. Tak samo z tego budynku będą mogli tylko tu przychodzić, bo to działa zdecydowanie lepiej. Jak oni mogą chodzić gdzie chcą, to mam wrażenie, że oni się gubią jakoś, no nie wiem.
Albo idą tam, gdzie w ogóle nie są potrzebni. A już tutaj miałbym właśnie własnych robotników, w ogóle bym nie musiał brać z zagranicy nic. Nasi pracownicy już tutaj pracują. Więc okej. No faktycznie moglibyśmy zmniejszyć zapotrzebowanie na tych pracowników z zagranicy, tak zupełnie szczerze. To moglibyśmy zastosować taki myk. Autobusy, ale nie wozić ich tym, tylko jakimś busem. Na przykład takim, siedemnastu pasażerów, o. Wtedy tych siedemnastu pracowników by tu dalej przyjeżdżało, no bo wiadomo. Ale więcej nie, bo więcej to będzie po prostu od nas tu przyjeżdżało. I w ten sposób zaczniemy oszczędzać, bo inaczej to my tego nie zrobimy po prostu. A, ty idziesz zatankować, okej. Z tobą to nie wiem, co jeszcze zrobimy. Na razie sobie stój, on niech pojedzie zatankować. A właśnie, jak tam moje drewno? Szczerze, przys- A, dobra, przyspieszcie, tylko że wy nie macie gdzie śmieci odwozić. To jest właśnie to. To już będzie za chwilę full. No, największy problem mam teraz z tymi śmieciami. Pokończymy co tam trzeba i wrócimy do tego systemu, żeby brać tylko moich. Też dopóki nie powstanie ten budynek, to się trochę sprawy komplikują. Ci będą sobie pracować gdzie chcą. Tamci będą wszyscy przychodzić właśnie tutaj. Jak to fajnie mieć swoich własnych pracowników. Ale jeszcze, żeby to działało sprawniej, to weźmiemy właśnie tak. Granica kamień i takim małym busikiem będziecie jeździć. Yy, a wy serio, musicie sprzedawać śmieci, bo więcej tych wysypisk nie chciałbym już stawiać. Musimy się po prostu zacząć tego pozbywać, więc jedyna opcja jest taka. Yy, no w sumie to też możecie jak najszybciej wybudować. Tak szczerze, to ten autobus możemy dać na tę linię. Tylko właśnie zachowajcie tam jakiś odstęp. Bo oni tam stoją tylko po to, żeby za chwilę zniknąć, żeby przyjść na nowo. Po prostu za wolno to trwa. Za długo to trwa i, i to się tak niepotrzebnie kumuluje. Szczerze, to tutaj już mam tyle pracowników, że może w ogóle bym już nie potrzebował tych z zagranicy tutaj. Najgorzej właśnie, że z tym drewnem trochę utknęliśmy. I przedszkole tutaj będzie skończone, więc oficjalnie te rejony będą miały dostęp do tego przedszkola. Bo ci to pewnie mają dostęp do tego, prawda? No tak. Ale do tego będą mieli trochę bliżej. Jeszcze jak poulepszam te drogi, to będzie jeszcze bliżej. Więc po prostu tak to ogarniemy. No tutaj trzynastu obywateli aż. No z tym kościołem to <laughs> niestety, słuchajcie, nie da rady. O, dobra, zaczęliśmy budować ten budynek. Tutaj też budujemy, natomiast budujemy przy użyciu ludzi, których nie chcemy, czyli macie budować przy użyciu ich. Zadania skończone, od razu odpalcie w takim razie to, bo tu widzę jakaś służba bezpieczeństwa. No to by było spoko porobić, ale najpierw ogarnijmy te pożary. To jest element, który boli najbardziej. I też widzę, tutaj zostało dziewięćdziesiąt roboczo dni. Tu sobie wszyscy powolutku pracujcie. Ale oficjalnie z kasą mamy tragedię. Wracając do miasta, to tutaj widzę tak, ładnie sobie radzicie. Jakiś tam personel jest, więc wy możecie bardziej pracować. Tutaj sobie budujecie, tu w ogóle wiata jest zbudowana, tutaj budujecie. No wygląda to naprawdę dobrze. U, tutaj już prawie budynek skończony, tutaj już został ostatni etap.
Jeśli chodzi o miasto, to wygląda naprawdę dobrze. Jak to wygląda tutaj z tymi drogami na przykład? Okej, czyli ten odcinek jest już w całości skończony. A teraz widzę, robicie tutaj, może być. Tu sobie robicie powolutku. Może ja faktycznie powinienem tutaj ustawić priorytety. Po prostu tak, zrobić, żeby to miasto zaczęło funkcjonować samo w sobie i dopiero później, żeby oni budowali tam. I chyba tak zrobimy. Więc tak, głównym szlakiem poprosimy. Tutaj też możecie zrobić. Tutaj do przodu. Tu sobie robimy tak, tu sobie robimy tak. Ten przystanek może być. I tu. I oficjalnie nam się odblokuje dostęp do sklepów, do domów yy, i do tych dwóch, czyli do przedszkola i do szkoły. A nawet do straży pożarnej w sumie, no tak. No i jak to wybudują, może będzie trochę sprawniej, bo właśnie chyba nie ma sensu, żeby oni najpierw robili drogi tutaj. Zanim oni to zrobią, to już to miasto to w ogóle. Może to jest lepsza droga. Stawimy to w ten sposób i oni powolutku będą sobie budować. A później pójdą tutaj. No na razie on to będzie tam zawoził, no bo sobie zakolejkował, no tego się nie da zmienić.